Niepokojące informacje docierają od radnego Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Marka Sowy z Prawa i Sprawiedliwości. Chodzi o znieczulenia podczas porodu. W tej sprawie Marek Sowa napisał interpelację, w której czytamy, że na oddziale ginekologiczno-położniczym Wojewódzkiego Szpitala Wielospecjalistycznego w Lesznie nie stosuje się znieczuleń wewnątrzoponowych przy porodach. Radny powołuje się na rozporządzenie ministra zdrowia, zgodnie z którym szpital na drugim i trzecim poziomie referencyjnym jest zobligowany do wykonywania takich znieczuleń bezpłatnie w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Zdaniem radnego stosowanie znieczuleń zwiększy liczbę porodów w Lesznie, a pacjentki będą miały większy komfort w tych szczególnych dla nich chwilach. Zgodnie z zestawieniami publikowanymi przez N F Z dwa lata z rzędu szpital w Lesznie był na szóstym miejscu w Wielkopolsce pod względem liczby porodów. W dwa tysiące dwudziestym drugim było ich tysiąc pięćset czterdzieści sześć, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim tysiąc dwieście trzy. W tym okresie do sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ordynatorem oddziału ginekologiczno-położniczego był profesor Dariusz Szpurek, który odszedł rok temu ze szpitala. Czekamy na komentarz dyrektora szpitala Krzysztofa Albińskiego w sprawie interpelacji radnego Marka Sowy.